Mam ogromną przyjemność przedstawić Państwu gospodarzy Kaya Sushi w Tychach. Całą rodzinę, nie tylko Państwa Kamilę, Jacka, od których imion powstała nazwa, o czym mówiłem na samym początku, ale całą rodzinę razem z córką Kają, no zaskoczenie jest olbrzymie, <laughs> i Filipem. Cześć, rodzinko.
Cześć.
Dzień dobry.
Cześć. Słuchajcie, Kaja urodziła się 15 lat temu, niecałe 15 lat temu powstała restauracja Kaya. Przypadek? Nie sądzę. Skąd pomysł na japońską restaurację w Tychach?
Pomysł wziął się z Chin, w których mieszkaliśmy razem z żoną prawie 15 lat.
Sporo.
Tam żona zakochała się w kuchni japońskiej i kiedy wróciła do Polski, postanowiła otworzyć kuchnię japońską. I tak powstał pomysł na otwarcie kuchni japońskiej w Tychach.
A czy nie było to trochę ryzykowne, ponieważ nie mamy kuchni węgierskiej, gruzińskiej w Tychach? Nie baliście się, że Tyszanie jednak nie przekonają się do tak odległej kuchni wschodniej?
Baliśmy się bardzo. <laughs>
Czego najbardziej?
No tego, że to będzie zbyt dziwny smak, tak.
Oryginalności smaków, przypraw? Mhm.
Jak na Tychy. Natomiast no, jakoś się udało.
A jakie miałaś swoje ulubione smaki, ulubione dania, mieszkając w Azji przez tyle lat? Chciałaś wprowadzić coś tutaj, żeby pokazać Tyszanom coś, o czym nie mieli pojęcia?
Wiesz co, chyba głównie sushi. Te dania następne, które jakby podobały nam się w Chinach, spróbujemy sprowadzić teraz. Natomiast no sushi jakby już wprowadziliśmy do Tychów, byliśmy jedną z pierwszych restauracji na Śląsku, a teraz chyba zaczniemy wprowadzać trochę tą kuchnię następną, która nam jeszcze w Chinach się bardzo spodobała.
Słyszałem o woku.
<laughs> No dokładnie.
Tak? Czyli chodzi o woka.
Chodzi o woka, o gotowanie na parze. Mamy jeszcze parę pomysłów.
Mhm. Bo oczywiście, tak jak dzisiaj przekonaliście się, to nie tylko sushi, ale cała gama dań azjatyckich. Bardzo szeroka gama.
W związku z tym, że jesteśmy w hotelu, to ta karta jest dość rozległa, ponieważ w hotelu mieszkają goście z całego świata. W związku z tym nie wszyscy lubią sushi, dlatego są i steki, i inne ciepłe dania, niekoniecznie z Dalekiego Wschodu.
No właśnie, to jest ciekawe. Restauracja hotelowa często kojarzona jest z restauracją polską. No tutaj jest jednak inaczej. Hotel Tychy posiada restaurację azjatycką. Czy zdarza się, że ludzie pytają i przypadkowo wpadają, szukając kotletów, rosołu, rolat?
Zdarzają się takie sytuacje, ale staram się przekonać jednak do dań, które mamy w naszej karcie i najczęściej nam się to udaje.
Ale też wiem, że łączycie kuchnię, tak, imprezy polskie z azjatyckimi.
Łączymy.
Jak to wygląda? I co to są za imprezy okolicznościowe?
Każde. Robimy od wesel przez komunię, przez urodziny. Potrafimy zawsze połączyć to, że na przykład zaczynamy imprezę polskim jedzeniem i rosołem, i roladą, a kończymy na sushi, na daniach te, które widzieliście dzisiaj.
I to są bardzo fajne imprezy, bo to fajnie wychodzi, bo jest coś innego. To nie jest zaskoczenie tym, że po roladzie nagle masz ciasto, potem sałatkę, idziesz do domu, tylko jakoś to się tak fajnie łączy wszystko.
Mhm. Znaczy w ogóle jesteście odbierani bardzo pozytywnie, ponieważ w mediach bywało o was głośno. Powiedzcie coś o tym, które z gazet, bo nie będziemy lokować oczywiście produktu i reklamować danej prasy, natomiast byliście opisywani jako najlepsze steki na Śląsku, jako te paniaki, które też mieliśmy okazję podziwiać.
No, o tym się nie mówi, to trzeba
To za bardzo nie wiem, co macie powiedzieć.
Ale, no to prawda, ale sukcesami trzeba się chwalić.
przyjść i zobaczyć. No, może nie mówimy o tym, co piszą. No, wolimy, żeby ktoś przyszedł sam i napisał, a nie.
Natomiast wydaje mi się, że warto chwalić się, jeśli jest dobrze, ale mogę zadać wprost pytanie. Odnieśliście sukces, odczuliście ten moment, tak, udało nam się?
Jeszcze nie.
Czekamy.
<laughs> Czekam.
Czyli ten moment kulminacyjny przyjdzie.
Chyba ten moment nigdy nie nastąpi. Natomiast no, do tego momentu na pewno odnieśliśmy sukces w tym, że coraz więcej osób je sushi w Tychach. Na pewno odnieśliśmy sukces w tym, że jesteśmy drugą restauracją na Śląsku, która w ogóle powstała i dalej istnieje sushi. Że ludzie w Tychach zaczęli jeść sushi. Że może trochę powoli przestajemy być porównywani do sushi, które można jeść z zamrażarki.
Opieracie kręcący się biznes głównie na stałych klientach, czy obserwujecie co tydzień nowe twarze, które później wracają ponownie?
I tak, i tak.
Czyli i tacy, i tacy.
I tacy, i tacy. Dowiedziałam się właśnie wczoraj, że mamy rezerwację ludzi z Warszawy, którzy przyjeżdżają na tepaniaka u nas. Jeżdżą kamperem po Polsce i co roku przyjeżdżają tym kamperem do Tychów, żeby zjeść tepaniaka u nas. Także no, różnie.
Dowiedziałem się dzisiaj również, że właściciele Kaya Sushi, no to gwiazdy azjatyckiej prasy. Jak mi wyjaśnicie to, że wasze zdjęcie znalazło się w chińskiej gazecie?
To w czasie...
Proszę.
A może Kaja, która tutaj jest w pierwszym planie?
A ja myślę, nie będzie pamiętała.
Okej.
No, ja nie do końca pamiętam, ale wydaje mi się, że wtedy w Chinach jeszcze to nie było jakoś popularne, że właśnie obcokrajowcy przyjeżdżali do kraju i ja taka blondynka mała, no nie wiem, no,
Postanowili zrobić ci zdjęcie.
Czyli chodziło o to, że wasza rodzina zrobiła furorę, przechadzając się chińską ulicą, a nie to, że Chińczyk przyjechał i o Kaya Sushi napisał artykuł w gazecie.
postanowili zrobić mi zdjęcia. Tak.
Nie, nie, to jeszcze było jak...
Czyli to jeszcze przed wami. To jeszcze przed wami.
Tak, to były jeszcze stare czasy.
Okej, mamy zdjęcia z czasów azjatyckich.
Tak.
Dokładnie.
Tak jest. Pokażemy je na pewno, żeby przybliżyć wam, bo zawsze ciekawie rozmawiać z osobami, które dowodzą restauracją, bo często przychodzimy gdzieś, ale nie wiemy, kto tak naprawdę za tym stoi. Ja mam jeszcze jedno pytanie i to jest bardzo kontrowersyjne pytanie, ponieważ w kuluarach nawiązała się ciekawa dyskusja na temat zupy. Jeśli o zupie można dyskutować pół godziny, to znaczy, że coś jest na rzeczy. Albo jest świetna, albo nie, albo się najlepiej sprzedaje. A ta ma wszystkie z tych cech. Jest uwielbiana przez rzeszę osób, nielubiana przez część, ale i tak najlepiej się sprzedaje.
Z szefową Kai, Kamilą, łączy nas oprócz tego, że jeździmy tym samym modelem samochodu, <laughs> białą 500 i sobie machamy na mieście, to, że... No właśnie, zadam pytanie, czy właścicielka miejsca gastronomicznego nie lubi czegoś ze swojej karty, a chyba czuje, że tak jest?
Tak nie lubię Black Tiger.
Ja też, ale warto spróbować, musicie ją kupić, żeby zobaczyć dlaczego.
To jest jeszcze następne może słowo tego, że tak nie lubię, natomiast byłam za tym, żeby ją wycofać z kart przez kilka dobrych lat, ale zawsze przegrywałam z tym, że jest najlepiej sprzedawaną zupą.
Nagrywasz? To jest niesamowite. Szefowa walczy o to, żeby wycofać pozycję z karty, a ona na przekór się sprzedaje dobrze. I tak jak mówię, każdy ma inny smak. Każdy ma zupełnie inny smak. Z dzisiejszych dań zresztą w finale powiem, w finale odcinka, jak oceniamy całość. Natomiast no jest to niewątpliwie intrygująca kwestia, że taka dyskusja się wywiązała między nami i tak jak mówię, musicie zamówić zupę i sami ocenić, ale skoro szefowa chciała wycofać, to tym bardziej musicie ją kupić i zamówić. Doszły mnie słuchy, że szkolenia organizują mistrzowie świata tutaj. Brzmi bardzo grubo, że tak powiem. To prawda?
No może nie tak, że organizują tu, ale to nasi chłopcy jeżdżą do nich.
Czyli współpracujecie z mistrzami świata.
No tak.
W jakich dziedzinach?
My nie jesteśmy z gastronomii.
W dziedzinie sushi.
W dziedzinie sushi.
Mamy mistrza świata, który mieszka w Warszawie, który w 2016 roku został mistrzem świata i który szkoli naszych sushi masterów.
Okej. Słyszałem również, że ramenowscy czempioni też są nauczycielami waszej załogi.
Również, również, również.
Okej, a teraz pytanie za 100 punktów. Jecie codziennie sushi?
Prawie codziennie.
Czyli zakochana w sushi rodzina, prowadząca biznes, uśmiechnięta, radosna, która przejęła mnie dzisiaj po królewsku. Ja wam bardzo dziękuję i trzymam za was kciuki bardzo, bardzo serdecznie.
Dziękuję.
Arigato, to chyba po japońsku dziękuję. No i sayonara.